Drodzy Państwo, spotykamy się z okazji kilku niezwykle istotnych rocznic. Pierwsza to 14. rocznica beatyfikacji błogosławionej Matki Marii Karłowskiej. Kolejna to druga rocznica objęcia patronatem miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie przez Matkę Karłowską. Wreszcie dzisiaj inaugurujemy kolejne już święto województwa kujawsko-pomorskiego. Święto, które organizowane jest w rocznicę wizyt Jana Pawła II w trzech największych miastach naszego województwa, a zatem kolejno we Włocławku, Bydgoszczy i w Toruniu.
Chcę serdecznie podziękować w imieniu pana marszałka, jak i samorządu województwa, siostrom pasterkom za modlitwę, za wsparcie duchowe, które od was uzyskujemy. Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, bo rzeczywiście dziękujemy za beatyfikację Jana Pawła II, ale również za wyniesienie błogosławionej Matki Karłowskiej na ołtarze.
Dlaczego my dziś szukamy tego miejsca w ziemi chaldejskiej, skąd wyruszył Abram, syn Teracha, z gromadą podobnych sobie koczowników? Myślał może, dlaczego mam stąd odchodzić? Dlaczego mam opuszczać Ur w ziemi chaldejskiej? Czy tak myślał? Czy odczuwał smutek rozstania? Czy oglądał się wstecz? Nie wiemy. Wiemy tylko, że słyszał głos. Głos, który mówił do niego: wyjdź. Abram postanowił iść za głosem.